Szef rosyjskiej najemniczej grupy Wagnera Prigożyn najprawdopodobniej zginął w środę w katastrofie swojego samolotu na zachodzie Rosji. Samolot rozbił się koło miejscowości Kużenkino. Kto stoi za tą katastrofą, w której zginęło dziesięciu ludzi? Czy był to zamach, czy wypadek? Czy Putin zlecił zestrzelenie samolotu? Oglądajcie dzisiejszy odcinek. Prigożyn był szefem najemniczej grupy Wagnera. Samolot, którym miał lecieć szef najemniczej rosyjskiej grupy Wagnera, spadł z niesamowitej wysokości z jednym skrzydłem. Wcześniej słychać było silny wybuch i to potwierdził agencji Reutera mieszkaniec wsi w obwodzie twerskim. Maszyna lecąca z Moskwy do Petersburga rozbiła się w okolicach właśnie tej miejscowości. sześćdziesięciodwuletni Prigożyn zyskał na znaczeniu w Rosji po inwazji na Ukrainę, gdzie jego bojownicy, w tym tysiące przestępców, których zwerbował w więzieniach, prowadził atak na Bachmut w najdłuższej i najbardziej krwawej bitwie tej wojny. Jednak według opinii ekspertów przestał być potrzebny Putinowi. Mieszkaniec wsi, o którym mówiłem, udzielił szeregu szczegółowych informacji na temat wypadku. siedemdziesięciodwuletni Witalij poinformował, że najpierw usłyszał głośny huk i przestraszył się, że samolot spadnie na domy w jego wsi, a ta leży mniej więcej w połowie drogi między Moskwą a Petersburgiem, a sam dodał, że zwykle jeżeli na ziemi dochodzi do wybuchu, to słychać echo, a tutaj był tylko huk.
Popatrzyłem do góry i zobaczyłem biały dym. Jedno skrzydło samolotu odpadło na bok, a maszyna spadła na drugi, nie pikując, a ześlizgując się w dół. Wtedy wsiadłem na rower i byłem na miejscu w około dwadzieścia minut. Tutaj okazało się, że wszystko było w ogniu. Wokół chodzili ludzie, wyciągali kogoś, szczątki ludzkie, gasili ogień.
Media podały, że jeden z fragmentów samolotu został znaleziony dwa kilometry dalej. Niezależny rosyjskojęzyczny portal Meduza napisał w czwartek, że oficjalnie wciąż nie potwierdzono śmierci szefa grupy Wagnera w wyniku środowej katastrofy lotniczej w obwodzie twerskim, a Komitet Śledczy Rosji nie uważa, że nastąpiła ona w wyniku zamachu terrorystycznego. Jedna uwaga. W środę wieczorem rosyjska agencja transportu lotniczego potwierdziła, że na pokładzie prywatnego samolotu, który rozbił się tego dnia, był Prigożyn i jego prawa ręka, Dmitrij Utkin, pseudonim Wagner. Przyczyny katastrofy są badane. Pojawiły się też spekulacje o zestrzeleniu maszyny przez rosyjską obronę przeciwlotniczą lub o wybuchu na pokładzie. Warto wspomnieć o okolicznościach. W środę dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minęły dokładnie dwa miesiące po buncie grupy Wagnera, kiedy to biznesowy odrzutowiec rozbił się, jednak nikt nie wierzył w to, że był to nieszczęśliwy wypadek. Ludzie też zaczęli obawiać się o to, że wsiadając do jakiegokolwiek innego samolotu w Rosji, na pokładzie będzie akurat się znajdował ktoś, kto nie pochwala reżimu Putina i zostanie on zestrzelony w odwecie.
A wracając do sedna, na pokładzie samolotu zginęło dziesięć osób. Nie ma jeszcze ostatecznego dowodu na to, że Prigożyn był na pokładzie, wiadomo, że zawsze stosował on wyjątkowo środki bezpieczeństwa, jest jednak wysoce prawdopodobne, że rzeczywiście nie żyje, wskazuje wywiad brytyjskiego resortu obrony w najnowszej analizie. Koniec Prigożyna prawie na pewno miałby głęboko destabilizujący wpływ na grupę Wagnera. Jego cechy osobiste, czyli nadpobudliwość, wyjątkowa śmiałość, zorientowanie na wyniki i skrajna brutalność przeniknęły struktury grupy. Jest również mało prawdopodobne, aby udało się znaleźć następcę, który wykazałby podobne cechy. Jak podają amerykańskie media, wersja mówiąca, że samolot szefa grupy Wagnera został zestrzelony przez system obrony powietrznej, nie została potwierdzona przez wywiad satelitarny. Według New York Timesa satelity nie zarejestrowały żadnego ruchu rakiet, który mógłby potwierdzić to założenie. Wcześniej zachodni urzędnik powiedział do Financial Times o rosyjskim ataku obrony powietrznej w pierwszych godzinach po katastrofie, a dzień później tą wersję powtórzyli urzędnicy amerykańscy, z którymi rozmawiała agencja Reutera. W R M F-ie z kolei padły następujące słowa.
Śmierć Prigożyna to była bardzo demonstracyjna, zrobiona z fanfarami egzekucja. Nie gdzieś w okolicach granicy ukraińskiej, tylko między Petersburgiem a Moskwą.
Tak mówił w porannej rozmowie w R M F-ie dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich pan Wojciech Konończuk.
To była egzekucja taka, żeby nikt nie miał wątpliwości, kto za nią odpowiada.
Podkreślił gość Tomasza Terlikowskiego. Na tą chwilę mamy dwie główne wersje i teorie. Albo rakieta, bo mamy nagrania bezpośrednio z momentu awarii czy spadku samolotu, kiedy widać jakiś obłok, który mógł być rakietą, albo druga wersja, bomba na pokładzie. To jest kwestia techniki, ale nie ma to większego znaczenia, a na rosyjskich śledczych nie możemy z pewnością liczyć, bo prawdy się od nich nie dowiemy, cytując eksperta. Co dalej z grupą Wagnera? Grupa rosyjskich bojowników, którzy walczą po stronie Ukrainy, wezwała najemników z grupy Wagnera do dołączenia do jej szeregów, aby zemścić się za śmierć Prigożyna. A aby się zemścić, trzeba przejść na stronę Ukrainy. Analiza serwisu Flightradar dwadzieścia cztery pokazuje, że w ostatnich trzydziestu sekundach dostępnych danych z lotu prywatny odrzutowiec szefa grupy Wagnera gwałtownie obniżył wysokość. Serwis ten, który kolekcjonuje dane o ruchu lotniczym na całym świecie, opublikował analizę publicznych danych lotu ze środy. Po raz pierwszy odebrano dane z samolotu o godzinie szesnastej czterdzieści sześć czasu polskiego, godzina później czasu rosyjskiego. Wtedy to wystartował on z lotniska w Moskwie. Nie wiadomo dokładnie z jakiego, ponieważ dane są niepełne. Samolot znajdował się w locie poziomym na wysokości około dwudziestu ośmiu tysięcy stóp. Jest to około osiem i pół tysiąca kilometrów. Doświadczył on wtedy przekroczenia wysokości, po czym zaczął opadać z dużą prędkością, aż odbiór danych ustał na wysokości około jednego kilometra siedmiuset metrów.
Dodano, że doszło do tego w ostatnich trzydziestu dwóch sekundach odebranych danych. Nagły spadek wysokości samolotu może sugerować wiele przyczyn katastrofy, w tym zestrzelenie maszyny. Wciąż brakuje jednak jednoznacznych danych na ten temat. Jak natomiast zareagował na całe zajście Putin? Czy przyznał się do niego? Oczywiście, że nie. Prezydent Rosji Władimir Putin złożył w czwartek kondolencje rodzinom osób, które zginęły w katastrofie samolotu. Powiedział, że szef grupy Wagnera był utalentowanym biznesmenem i że zna go od lat dziewięćdziesiątych. Od ataku stanowczo odcięła się z kolei Ukraina.
Ukraina nie miała z tym nic wspólnego. Myślę, że wszyscy wiedzą, kto jest w to zamieszany.
Powiedział Wołodymyr Zełenski. A co wy o tym sądzicie? Co sądzicie o tym wypadku? Kto za nim stoi? Czy kiedyś dowiemy się prawdy? Zapraszam do sekcji komentarzy pod tym filmem. A tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.